Ale pamiętam, że twoja reakcja, pierwsze takie reakcje były takie, że chłopiec z zespołem Downa, bo taki był wynik, tak, badania, no to, że ale Eliza, to jest najmniejsza wada, jaka mogła nam się przydarzyć. Ignacy był w przedszkolu takim, gdzie są dzieci zdrowe, to nie było przedszkole integracyjne i przez trzy lata był jedynym dzieckiem z orzeczeniem. I to jest duże przedszkole, na trzysta dzieci, tylko on jedyny. Więc ja często jak przychodziłam i patrzyłam tak przez szklaną ścianę i widziałam te dzieci, które się bawią przed w jego grupie, to często miałam takie poczucie, że dlaczego on, nie? Dlaczego on? Albo jak było przedstawienie, to do tej pory nie zapomnę. Dzieci miały swoje role, każdy podchodził do mikrofonu i coś mówił swoją rolę. Ignacy podszedł taki dumny, miał wtedy sześć lat i nie mówił. I on powiedział swoją rolę, nikt nic nie zrozumiał, kompletnie, tak? Ale on nie miał żadnej bariery, po prostu poszedł, powiedział coś, co w ogóle nie było zrozumiane dla nikogo i się cofnął. Nie? I to był dalej ból matki, nie? Że tyle godzin logopedii i tak dalej, a on nawet nie może stanąć przed mikrofonem i powiedzieć pięciu słów, tak? Ja nie znałam dzieci z zespołem Downa nigdy wcześniej. Znaczy miałam takie wyobrażenia dorosłego, trzydziestoletniego yy, faceta, który idzie za rękę z mamą w dresach, spodnie wiszą między kolanem, włosy każdy w inną stronę, w ogóle jakby nie było fryzjera, tak? To, to, to było takie moje doświadczenie. Takie, takie, takie osoby dorosłe z zespołem gdzieś widziałam na ulicach. To mnie też przerażało, tak? No bo ja nagle zobaczyłam siebie, tak? Będę go ciągnęła za rękę, trzydziestolatka, tak? No to moje życie w ogóle się już skończyło tak naprawdę, tak? Ja nie chciałam dla siebie takiego życia, ani dla niego.
Oglądaj serial Rodzina jest super. Premiera już w niedzielę o dwudziestej na YouTube.